Naszym gościem w studio Portal Komunalny kropka p l jest dzisiaj pan Witold Chemperek, członek zarządu Klastra Gospodarki Odpadowej i Recyklingu, Krajowego Klastra Kluczowego, a także wiceprezes zarządu Polskiej Korporacji Recyklingu. Witam, panie prezesie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Sytuacja w branży jest coraz gorsza. Spadające ceny ropy powodują, że no, tak na dobrą sprawę nie opłaca się w tej branży w tej chwili pracować, ponieważ ceny są tak niskie, że produkt wykonany z recyklatu jest w tej chwili droższy niż produkt wykonany z, z pierwotnego surowca. Pojawił się też pomysł w ostatnim czasie na wprowadzenie podatku od plastiku, plastic tax, co wpisuje się nieco w ogólnoeuropejską strategię dążenia do gospodarki obiegu zamkniętego, związanego właśnie z wprowadzaniem New Green Deal, Nowego Zielonego Ładu. Prosimy krót, krótko powiedzieć, jak wygląda sytuacja w branży, czy, czy to, co mówię, jest prawdą?
Tak, niewątpliwie przy cenach ropy już od dłuższego czasu utrzymujących się na poziomie około trzydziestu dolarów za baryłkę, no trudno jest wyprodukować recyklat, który byłby w stanie sprostać warunkom cenowym produktu virgin, więc produktu pierwotnego, który jest używany jakby w pierwszej kolejności przez producentów. Natomiast recyklat jest oczywiście zastępstwem dla surowca pierwotnego. No i recyklat musi mieć takie warunki funkcjonowania finansowego przede wszystkim, by mógł konkurować niejako, czy mógł zastępować produkt pierwotny. Komisja Europejska od już dłuższego czasu zapowiada wprowadzenie i prowadzi, wydaje mi się, prace, zaawansowane prace w różnych krajach nad wprowadzeniem przepisów regulujących no, dodatkowe opłaty związane z wprowadzaniem na rynek produktów z tworzyw sztucznych po to, by umożliwić niejako zatrzymanie tego późniejszego plastiku, umożliwienie recyklingu tego plastiku w sposób oczywiście zgodny ze standardami, ale by można produkować z tego materiału nowe produkty w Europie. Przez bardzo długi okres czasu, w poprzednich jakby latach, czy, czy no może nawet w całej epoce, przyzwyczailiśmy się do tego, że generalnie plastik z Europy wyjeżdżał do Chin i tam wracał z powrotem w postaci nowych produktów. Natomiast no, również sytuacja związana z pandemią wskazuje na to, że no, powinniśmy bardziej myśleć również o tym, by przemysł europejski zaangażować w produkcję tych produktów, które są nam no, nie tylko najbardziej potrzebni, byśmy nie musieli myśleć o maskach, które no, gdzieś tam z dalekiego kraju trzeba sprowadzić w sytuacji pandemicznej, ale również byśmy no, część naszego przemysłu mogli zasilić surowców pierwotnych. Ma to szczególne znaczenie również jeśli chodzi o polski przemysł. Udało nam się przyciągnąć wielu poważnych inwestorów, między innymi w branży A G D, w branży R T V, w branży samochodowej. One zużywają bardzo dużą ilość polimerów do wytwarzania nowych produktów. Wspaniale by było, by również zasoby surowcowe, które są w Europie i są w Polsce, mogły być spożytkowane do wyprodukowania tych nowych produktów, byśmy nie musieli no, jakby tylko być montownią, a byśmy produkowali w całym łańcuchu podzespołów ten końcowy produkt między innymi w Polsce czy w najbliższej Europie.
Co się dzieje w tej chwili w zakładach recyklingowych w Polsce? Jakie głosy do Państwa dochodzą?
W tej chwili no, mamy sytuację związaną z ceną ropy, która no, dyskwalifikuje jakby cenowo produkt recyklingowy, ponieważ no, koszty przetworzenia tego surowca od samego poziomu zbiórki, flotacji, oczyszczenia, wyprodukowania regranulatu. Proces ten jest dość kosztowny, bo wiąże się również z używaniem energii elektrycznej. W związku z tym no, są z tym określone koszty związane i trudno jest sprostać kosztom produktu na rynku produktu końcowego, więc jakby czystego produktu nowego Virgin przy cenie ropy trzydzieści dolarów za baryłkę. Z moich obserwacji wynika, że wielu recyklerów jakby ma dzisiaj już coraz większy problem ze sprzedażą swojego, swojego, swojej produkcji i nie dotyczy to tylko jakby samej produkcji regranulatu P E T, ale również innych regranulatów, które no mogłyby skutecznie jakby konkurować na rynku z surowcem pierwotnym. Wbrew pozorom w Polsce dość dużo jest instalacji, które są to oczywiście instalacje różnej wielkości, które zajmują się przetwarzaniem polimerów i moglibyśmy jakby być pewny, w pewnym stopniu zapleczem surowcowym, ale musimy jakby zadbać o to, by ta branża miała to wsparcie, zarówno wsparcie inwestycyjne, jak i bieżące wsparcie dotyczące finansowania, zagospodarowania odpadu, między innymi odpadów polimerowych.
Ostatnio zaprezentowaliście Państwo swoje stanowisko w sprawie opłat produktowych. Na czym ono polega?
Czy e, zauważyliśmy istotny problem, jakby no producenci przede wszystkim zaczęli sygnalizować również sieci handlowe w okresie pandemii pewien spadek sprzedaży. Dotyczy to między innymi segmentu opon, dotyczy to segmentu małego sprzętu A G D.
Zaczęto w branży jakby mówić, no, że występuje poważna obawa, że być może w związku z tym, że będzie się sprzedawało produktów zasadniczo mniej, z tego względu, że nie wiemy, jak długo potrwa, ograniczenia potrwają w gospodarce, nie wiemy, jaki ostatecznie będzie wynik, jeśli chodzi o pracowników, ilu pracowników rzeczywiście straci pracę, jak to się przełoży w ogóle na zakupy nowych produktów w sklepach. No, tych danych, one szczątkowe na razie są gusowskie, wszystko wskazuje na to, że no oczywiście w marcu i w kwietniu ten spadek jest istotny. Natomiast nie jest on tak istotny, byśmy, tak się wydaje przynajmniej w tej chwili, by nie można tego w drugiej połowie roku nadrobić, jeżeli wszystko oczywiście będzie realizowane zgodnie z, z dzisiejszymi planami odmrażania gospodarki. Niemniej z pewnością jest obawa w, w branży, zwłaszcza tych, którzy jakby finansują systemy zbiórki, czy uda się zrealizować ambitne plany dotyczące zbiórki, między innymi zużytego sprzętu, czy innych produktów objętych rozszerzoną odpowiedzialnością producenta. W branży funkcjonuje system opłat produktowych. Te opłaty mają charakter z jednej strony finansowania poszczególnych procesów, wsparcia finansowania tych procesów, bo oparte jest finansowanie na dwóch nogach. Jednym jest dopłata produktowa, a z drugiej strony jest to odzysk materiałów i surowców wynikających z przetworzenia. Oczywiście w różnych okresach i tu, tak jak pan redaktor na początku rozmowy wspomniał, mamy dzisiaj sytuację, że polimery, które wspierały jakby koszty zagospodarowania odpadów, ich końcowa sprzedaż, dzisiaj są tym elementem dysfunkcjonalnym, kosztowym jakby, bo często jest tak, że to, co jeszcze niedawno można było powiedzieć, że byłoby przychodem sprzedaż polimerów, które są właściwie oczyszczone i przygotowane, to dzisiaj jest to koszt zagospodarowania. W związku z tym jakby sytuacja diametralnie się zmieniła. I tak jest również w innych segmentach jakby gospodarowania odpadami, że to jak na przykład w minionym okresie, powiedzmy rok czy półtora temu, była sytuacja z makulaturą, że w zasadzie miast być to surowiec jakby wtórny do produkcji, no za makulaturę trzeba było zapłacić w ogóle, żeby ktoś chciał w ogóle ją odebrać. Tak okresowo, no w związku z tym, że różnie surowce zachowują się na rynku i dzisiaj mamy do czynienia raczej z dolnymi stanami cenowymi, jeśli chodzi o rynek surowcowy, no bo światowa gospodarka wygląda tak, jak wygląda i są oczywiście wahania koniunkturalne cen, niemniej jakby no wszyscy zapowiadają, że no nastąpi pewne ograniczenie produkcji, a co za tym idzie zapotrzebowanie również na surowce.
W związku z tym no, łatwiej jest zawsze produkować oczywiście surowca pierwotnego niż surowca wtórnego, zwłaszcza no, jeżeli zderzamy cenowo te dwa rodzaje surowców. W związku z tym, no, analizując sytuację, rozmawiając między przedsiębiorcami, między innymi zrzeszonymi w klastrze gospodarki odpadowej i recyklingu, a trzeba powiedzieć, że zrzeszamy ponad stu przedsiębiorców, głównie są to recyklerzy, ale również firmy, które przetwarzają odpady na różnym poziomie obrotu, zbierający, przetwarzający czy, czy już końcowi recyklerzy. No zauważyliśmy, że no trzeba zwrócić uwagę między innymi rządowi w ramach no działań osłonowych dla branży, byśmy mogli mówić o zapobieżeniu jakimś wypadkom, które mogą się zdarzyć. W branży funkcjonują tak zwane opłaty sankcyjne produktowe. One są w różnych jakby segmentach rynku uregulowane w postaci rozporządzeń wydawanych przez Ministerstwo Klimatu aktualne, które jest właściwe w tej sprawie. I dzisiaj na przykład dla branży R T V A G D generalnie jest to kwota złoty osiemdziesiąt od kilograma niezrealizowanego obowiązku w zakresie zbiórki, przetworzenia i poddania procesom recyklingu. Oczywiście zrobimy wszystko, by zrealizować ambitne cele, bo cele te wynikają między innymi z implementacji dyrektyw europejskich i Polska ma w tym zakresie pewien plan, który jest do zrobienia do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wszystko jakby wskazuje na to, że powinniśmy te cele osiągnąć. Natomiast no być może w drugiej połowie roku mogą się pojawić jakby nieciągłości w realizacji tych, tych zadań wynikające no, z jakichś perturbacji rynkowych. W związku z tym, by niejako wyprzedzić pewne sytuacje, które mogą się zdarzyć, postulujemy, by w tym roku ograniczyć wysokość tych opłat produktowych, sankcyjnych, gdyby zaszła konieczność, że któraś z firm czy któraś z organizacji odzysku miałaby problem ze zrealizowaniem. Ale chciałbym tu wyraźnie powiedzieć, ważne jest, byśmy mówili tylko o opłatach produktowych, sankcyjnych, a nie o ograniczeniu obowiązku, ponieważ obowiązek objęty jest jakby długofalowym planem i wiele rzeczy już się udało, rynek jest, dąży do normalności i gdybyśmy jakby wprowadzali rozwiązania w tym roku wynikające z zagrożenia kowidem, nadmierne w stosunku do, do rzeczywistej sytuacji, moglibyśmy rozwalić system, który rzeczywiście przez kilka lat ostatnich był budowany. W związku z tym zwróciliśmy się do pani minister, pani premier Emilewicz, pana ministra klimatu, jak i rzecznika małych i średnich przedsiębiorstw o wsparcie tej naszej inicjatywy, by dla <clears throat> poszczególnych branż wypracować konkretne narzędzia jakby ochraniające no, te cele. Gdyby nam się nie udało zrealizować jednak tych celi, czy udało się zrealizować w mniejszym stopniu, by ewentualne opłaty sankcyjne można było dostosować do wielkości rzeczywistych kosztów, które są ponoszone w procesie zbiórki, przetwarzania i recyklingu.